Do tej pory konsole i pecety raczej podążały własnymi ścieżkami. Dobrym przykładem jest tu choćby Nintendo. Ich dawne konsole to zupełnie odrębna rzeczywistość, jeśli chodzi o gry. Pierwsze PlayStation czy chociażby kolejne jej generacje potrafiły znacząco różnić się bazą gier, jeśli chodzi o pecety. Nawet z pozoru te same tytuły potrafiły być zupełnie różnymi grami w zależności od środowiska, na które zostały wydane. PS4 czy też Xbox One ten trend zaczęły sukcesywnie zmieniać. Coraz więcej mieliśmy gier multiplatformowych nie różniących się niczym poza detalami w ustawieniach graficznych. Ma to pewne plusy, ale niestety ze względu na ograniczenia możliwości konsol cierpiały na tym również pecety. A wszystko dlatego, że gry multiplatformowe nie mogą za bardzo odbiegać od siebie jakością grafiki. Przez to mamy obecną stagnację na rynku. Ale tak było aż do teraz. Premiera Xboxa Series X to zupełnie nowe podejście do zagadnienia tworzenia konsol. A dlaczego ta konsola jest tak dobra, to tego dowiecie się w dzisiejszej recenzji. Materiał ten powstał nieco później niż większość innych tego typu materiałów, a to dlatego, że czekaliśmy na premierę kart graficznych RDNA 2. Dopiero ich debiut ujawnił wszystkie szczegóły techniczne. A wszystkie szczegóły techniczne nowych Radeonów dotyczą również konsol. W dzisiejszym materiale skupimy się na układzie graficznym nowego Xboxa. A ta recenzja będzie rozłożona na kilka materiałów, ponieważ nie sposób zawrzeć wszystkiego na temat nowego Xboxa w jednym materiale. Nie podlega dyskusji fakt, że nowa generacja, a zwłaszcza Series X, to rewolucja na rynku konsol. W sumie jest to często pomijane w materiałach, a testy na obecnych grach w żaden sposób nie są miarodajne. A to wszystko dlatego, że nowe konsole nie wykorzystują nawet 1/10 nowinek technologicznych, jakie zostały zaimplementowane w obecnej generacji. Grając na tej konsoli od razu zauważymy, że sprzęt po prostu się nudzi. Ciężko konsolę wprowadzić w większy stres, ponieważ jak wcześniej było powiedziane, nie korzysta w pełni z dostępnych feature'ów. Ale nie chodzi tutaj o hasła typu 4K i 120 fps, ale o rewolucyjne technologie, które wpłyną na sposób tworzenia gier i znacząco zmienią to, co będziemy widzieć na ekranie. Rdzeniem konsoli jest jej układ graficzny. Jak wspominaliśmy w poprzednim filmie o konsolach, obie maszyny, to jest Xbox czy PlayStation 5, napędza RDNA 2, czyli najnowszy układ AMD, o którym wiemy już praktycznie wszystko. Z pierwszych obserwacji można zauważyć, że karty oparte o RDNA 2 na PC tracą nieco w rozdzielczości 4K. Wynika to z ich wąskiej przepustowości pamięci wynoszącej 256 bit.
Tutaj mamy do czynienia z czymś absolutnie niesamowitym i wcześniej niepraktykowanym, ponieważ ten układ graficzny, ale zastosowany w konsoli, posiada przepustowość pamięci na poziomie 320 bit, co spowoduje wyższą wydajność w 4K względem PC-ów. Przy okazji przepustowości pamięci warto wspomnieć o ilości pamięci RAMu, jaki jest w konsoli. Dokładnie mamy na pokładzie 16 GB bardzo szybkich pamięci. Może to spowodować, że w niedalekiej przyszłości posiadacze RTX-ów 3080 mogą borykać się z problemem niedoboru pamięci VRAM. Do tej pory mówiłem o rzeczach, z którymi mam od lat styczność, ale to, co mnie i posiadacza tego Xboxa najbardziej ekscytuje, to kilka smaczków technologicznych, które wpłyną na to, co będziemy oglądać na ekranie. Pierwsze, o czym warto wspomnieć, to oczywiście ray tracing. I do tej pory spekulowano, że technologia śledzenia promieni w czasie rzeczywistym będzie rozwiązana na zasadzie jakichś sztuczek, a nie faktycznych rdzeni obliczeniowych. AMD utarło wszystkim nosa i wprowadziło właśnie rdzenie dedykowane tylko śledzeniu promieni. Często na tym kanale zachwalamy technologię Nvidii, czyli DLSS, i dalej podtrzymujemy zdanie, że jest ona świetna, ale już nie tylko Nvidia może się nią szczycić, ponieważ AMD wprowadza swoje autorskie rozwiązanie będące odpowiedzią na DLSS. Mowa oczywiście o VSR, czyli Virtual Super Resolution. Oczywiście będzie dostępna na PC-tach oraz konsolach. Następną technologią wartą przytoczenia jest Variable Rate Shading. Jako gracze pewnie zwróciliście uwagę, że wasz wzrok podczas grania skupia się tylko na konkretnych obszarach ekranu. Cała reszta stanowi dla was zaledwie tło. Tło, które i tak zawiera szczegóły, a te szczegóły pochłaniają zasoby waszego sprzętu. Dlatego tutaj właśnie doskonałym rozwiązaniem jest VSR. Technologia ta zmniejsza zapotrzebowanie karty nawet o 30%, ograniczając detale, na które i tak nie zwracamy uwagi. AMD skupia się na tym, aby inteligentnie zarządzać zasobami karty i odciążać GPU, gdzie tylko to jest możliwe. VSR czy VRS to tylko wierzchołek innowacji. Kolejnym mięskiem jest Sampler Feedback Streaming. Ogólnie pozwala na optymalizację ciężkich tekstur w 4K, w celu oczywiście zmniejszenia zapotrzebowania na pamięć VRAM. Teraz magiczne teraflopy czy też teraflopsy, które w zasadzie nikomu nic nie mówią, ale będzie ich dużo. Dla Xboxa Series X to oczywiście 12 teraflopów. Dla porównania One X to tylko 6 teraflopów. I z pozoru może wydawać się nam, że różnica w mocy obliczeniowej będzie tylko dwukrotna na korzyść Series X, ale to tylko pozory, ponieważ biorąc pod uwagę obecne technologie, jakie zastosowano w nowej konsoli, różnica w wydajności może być nawet dziesięciokrotna.
Dodatkowo konsola potrafi prowadzić obliczenia w systemie FP16, FP8 i FP4, które można stosować do przykładowo wygładzenia krawędzi, zwielokrotniając wydajność konsoli. Chciałbym więcej czasu poświęcić układowi graficznemu zastosowanemu w konsoli. A wierzcie mi, że jest o czym mówić, ponieważ to, co poruszyliśmy dzisiaj, to tylko cząstka technologii, jakie zawarto w nowym Xboxie. Dlatego ten materiał jest jednym z cyklu recenzji Xboxa Series X, ponieważ chcemy wyczerpująco wyjaśnić Wam, czym ta konsola właściwie jest. Chcemy w znaczący sposób przybliżyć Wam tą konsolę, żeby chociaż spróbować Wam zobrazować, jak jest potężna i jaka dzięki niej rewolucja nas czeka. Następny materiał w sumie zależy od Was, także dajcie znać, o czym wolelibyście zobaczyć film. W planach jest dalsze omówienie technikaliów takich jak karta dźwiękowa czy procesor konsoli. A może chcecie luźniejszy materiał z perspektywy użytkowej konsoli? Jak mogliście zauważyć, nie pojawiły się żadne testy i żadne wykresy. A to dlatego, że takie cuda dopiero można robić, jak zaczną pojawiać się gry dedykowane na nową generację. Widziałem masę materiałów i świetnym przykładem testowania gier jest przykład Forzy Horizon 4 i nie rozumiem tych zachwytów nad tym, jak ta gra chodzi na konsoli, ponieważ jako fan serii regularnie ją ogrywam. I tak naprawdę na ten moment mam ustawione detale ultra i rozdzielczość Full HD. Tylko że na ten moment gram na GTX 970, który ma 5 lat. Omawianie konsoli z perspektywy gracza przy obecnym braku tytułów next-genowych jest jak omawianie Golfa 4 z perspektywy kierowcy wyścigowego. A tak na poważnie, Microsoft niestety nie udostępnił mi konsoli na testy, dlatego musiałem w jakiś sposób konsolę zdobyć. Najlepiej jak najniższym kosztem. I w sumie za 1900 zł udało mi się taką konsolę wyrwać. No może nie do końca konsolę, ponieważ za tą kasę kupiłem wehikuł czasu. Uznałem, że najlepszym momentem na tanią konsolę będzie koniec świata. Dlatego przeniosłem się w odległą przyszłość, czyli do 1 stycznia 2021 roku. A chcecie wiedzieć, co się stało? Wszystko przez dymiącego Xboxa Series X. Ten z pozoru niewinny filmik wywołał lawinę nieszczęść, a dokładniej dym, który wygenerowała konsola, spowodował przepięcie. A to przepięcie spowodowało, że konsola zaczęła emitować pole 5G. W dodatku wsteczne. A jak wiemy, 5G powoduje wszystkie nieszczęścia, w tym przebiegunowanie Ziemi, a 5G wsteczne robi to dwa razy szybciej. Ta szybkość sprawiła, że Ziemia stała się kulą.
I wszyscy spadli do kosmosu. Jeżeli oglądasz to po 1 stycznia 2021 roku, to znaczy, że ja uratowałem Ziemię. Nie dziękuj. Pierwszy raz od lat mamy za sobą najlepszą premierę, jeśli chodzi o konsolę. A nowa generacja jest tak udana, że może skłonić do zakupu nawet najbardziej zatwardziałych pececiarzy. A skąd to wiem? Ponieważ tak naprawdę konsola z dzisiejszego filmu nie pochodzi z przyszłości, tylko od właśnie najbardziej zatwardziałego pececiarza, jakiego znam. I ten człowiek w życiu nie miał nawet jednej konsoli. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, bo ja jestem mega zajawiony nowymi konsolami. I szczerze od lat wyczekiwałem takiej premiery i dopiero teraz pojawiła się pierwsza premiera konsol, przy której jestem w pełni usatysfakcjonowany. Standardowo zapraszam na luźne gadki na Discorda. Spoko miejsce, a kanał Kultowa Elektronika to naprawdę gro super ludzi do pogadania. Link do kanału oczywiście macie pod filmem. Standardowo widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 14:00 punktualnie. I pamiętajcie, że to właśnie wy decydujecie, o czym będzie następny materiał, który pojawi się na tym kanale. Także liczę na Was, trzymajcie się ciepło, cześć!